Cześć, Daniel z Kochambron, witam Was. Dzisiaj mamy okazję e, do... do wróć, nie.
E, E, kontroluj E.
E.
Dawaj jeszcze raz.
Cześć, Daniel z Kochambron, witam Was. Dzisiaj mamy niesamowitą okazję, ponieważ dotarły do nas fajne zabawki. Na Mikołaja dostaliśmy karabinek Piast. Będzie on dostępny u nas na strzelnicy. My robimy dzisiaj unboxing. Drugi seryjnie wyprodukowany karabinek przez firmę W B P Rogów. Proszę bardzo, w pełnej okazałości. Tak się prezentuje. Od dzisiaj każdy będzie go mógł przetestować na strzelnicy. Jeżeli ktoś go zamówi i zaliczkuje, nie będzie musiał płacić za testy. Karabinek przychodzi, jak widzicie, w fajnym case'ie. A w zestawie mamy magazynek do niego, instrukcję obsługi. Wyposażony jest w dwustronną dźwignię przeładowania, dwustronne manipulatory, no i co najważniejsze, ma orzełka. W stosunku do innych A R-ów prosto z pudełka, ten jest wyposażony w Trigger Techa dwustage'owego, więc to jest bardzo dobry zestaw. Na początek nie trzeba żadnych dodatkowych kosztów ponosić. A teraz zamontujemy na nim kolimator i będzie w takim zestawie dostępny u nas na strzelnicy. Na razie karabinki Piast dostępne są z czternasto i pół calową lufą. W niedługim czasie mamy informację, że będą dostępne zestawy z wymiennymi lufami w innych rozmiarach. Więc każdy z Was będzie mógł sobie dopasować długość lufy pod siebie. Kolimator, który montujemy na nim, to Vortex Crossfire, dostępny u nas w sklepie również, więc możecie przyjść i od razu złożyć sobie taki zestaw, jaki będzie dostępny u nas na co dzień na strzelnicy. Ok. Mamy gotowy zestaw. W takim zestawie przyjdziecie, strzelicie, zobaczycie, jak Wam leży, a zobaczycie, jak się z niego strzela. Będziecie mogli od razu podejść do sklepu i zamówić go. Dostawy będą już w styczniu. Od dnia dzisiejszego karabinek do przetestowania u nas na strzelnicy. Przyjeżdżajcie, testujcie. Warto.
Co dalej? Kolejna sprawa. E, trwa u nas nadal promocja na przepisanie się do naszego klubu. Do końca roku nie płacicie wpisowego, płacicie tylko roczną składkę e, za członkostwo. Ostatnie zawody w tym roku u nas w tą niedzielę, czyli czternastego grudnia. Przyjeżdżajcie, róbcie starty, zapisujcie się przez aplikację, macie wtedy taniej. Dzięki za uwagę, przyjeżdżajcie na strzelnicę i dajcie znać, czy taki format Wam odpowiada i przypadł Wam do gustu. Będzie więcej takich filmików i Siwy będzie miał więcej roboty. Dziękuję. <laughs> No, trzeba ustawić kolimator i trzeba pierdolnąć. O kurwa, złamany.